Cześć Wam. Dawno mnie nie było na kanale, to więc jestem. Pojeździmy trochę. No wcześniej nagrywałem filmik, ale dzwonił do mnie trener i musiałem przerwać nagrywanie. No to co? Lecimy. Musimy się tutaj podpiąć. O, muszę tutaj godzinę przestawić w komputerku. Muszę przestawić godzinę w komputerku, bo coś mi się zegarek spieszy. O, i jedziemy. Sobie z koksem, fajnie. Płynnie, nie szarpiemy. Filmik z perspektywy kolarza. O, muszą bioderka pracować. Na trenażerze muszą biodra pracować. I mięśnie brzucha. I zachęcam innych do kolarstwa, bo to fajna sprawa. Można dużo znajomych poznać. No wiadomo, że takie sprzęty jak ja mam, to budżetowa sprawa. Muszę patrzeć na przednie koło, żeby nie wylecieć. Dopiero by był wstyd. Widzowie by mnie wyśmiali.
Czuję pierwsze poty. Muszę łyka zaczerpnąć. Ile tu zrobiłem? Kilometrów treningowych? 2000, 2851. No to jedziemy dalej, panowie i panie. Fajny widok z perspektywy zawodnika. Wow, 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 wow. Już by było. Muszę wejść w rytm. Inni myślą, że to takie proste. Że tu bez trzymanki, tu jakieś triki. To nie takie łatwe. Ja sam jak pierwszy raz dostałem ten trenażer, musiałem się uczyć, aby móc trenować. O. Fajnie, płynnie. Trzymamy 19 na godzinę, 18. 83 moc w nogach. A jak jadę na zawodach, to mam czasami 200-300 watów w nogach.
Wszystko mam na komputerze rozpisane. Moc w nogach, temperatura powietrza w pomieszczeniu, tempo. Chwila, tylko sobie poleję się wodą. Bo jest ciepło jest w pomieszczeniu. Ale zimna. Grzejemy dalej. O! Dobry refleks mam. 9 dyszek było na nogach. Ojej. Trzeba odpocząć.
Ojej. Trzeba troszeczkę zejść. Złapać oddechu. Złapać oddechu. I tak to jest, moi mili. Jest pompa. Na pewno kałuża potu. Zerknijmy. Troszeczkę. No. Więc grzejemy drugie tyle. O, ustawimy sobie kamerkę. Co tu kijek od flagi przeszkadza. Grzejemy tyle, drugie tyle. Muszę sobie wygodnie usiąść. Trzeba zrobić pozę jak zawodowy kolarz. Niczym Peter Sagan. Fajna perspektywa, na pewno będzie dużo wyświetleń. Po takim czasie zostawiacie łapki w górę i subskrypcję, komentarz. Przylepię wam serducho jak coś.
Równiusieńko, 18 na godzinę, 18,5, moc w nogach 82. O! A kurde. I tak wytrzymałem. Przerwa. Będziemy kończyć na dzisiaj odcinek. A, tu jest rowerek, dobra. 13 minut. Uff. Ale my sobie pogadamy. Dawno z wami nie rozmawiałem. Ojej. Człowiek ma dętkę, jak nie wiem. Ojej, ojeju. Potrenował człowiek. Ale na dobre wyjdzie. Ojej. Pozdrawiam wszystkich widzów. Dawno mnie nie było na kanale, ale dzisiaj wrzucę jakiś tam filmik. Ten. I tak to jest. Dobiję jeszcze. No, minutkę jedną dobiję. Trochę z wami pogadam. Ale mam włosy mokre, przepocone. Muszę się obciąć, bo zarosłem jak nie wiem kto. No. I tak to jest. Uff. Jeszcze jedną sprawę muszę załatwić. O. Pokręciłem sobie dosyć fajnie. O, fajna muzyczka leci. Żeby pan YouTube mnie tutaj nie zbanował. I tak to jest. Ojeju. Jestem zajechany jak pies. O.
Skończę odcinek. Jeszcze tam może chwileczkę sobie pokręcę. A może i nie, bo też muszę włączyć komputer. Parę spraw załatwić. Facebookowych i mailowych. I tak to jest, moi mili. Pompa, nie wiem. O, fajny stojaczek sobie zrobiłem z mojego kolanka. O, tutaj o tak, fajnie. O, tutaj przytrzymam. O. O. Ale dyntka. Się rozepnę troszeczkę. Ale też, no rower MTB też mi się już powoli psuje. Ale cieszy mnie to, że są jeszcze dobrzy ludzie, którzy mi pomogą. I tak to jest. No, chociaż jak to się mówi, w nowej szacie graficznej. Trening. No i co mogę powiedzieć, moi mili? Ojej. No też trochę remontów, tu silikon, tu pianeczka i sami widzicie. Jakoś unowocześniam salkę do ćwiczeń. Tak to jeździłem tam na siłownię do klubu, a tak to teraz tutaj muszę zasuwać. No i sami widzicie. Co mogę powiedzieć? Stawiajcie łapki w górę, subskrypcję i komentarz. Trzymajcie się. Cześć.